W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Dzięki interwencji poseł Krystyny Pawłowicz i determinacji naszego portalu udało się zablokować niezwykle groźną prowokację. Prowokację w Sejmie, która miała odbyć się w najbliższą sobotę, dwudziestego dziewiątego kwietnia. W trakcie konferencji, która została nazwana jako konferencja, która miała bronić praw funkcjonariuszy i żołnierzy w demokracji, tak naprawdę ukryła się kolejna próba destabilizacji sytuacji w kraju. Tak naprawdę konferencja miała zgromadzić siedmiuset między innymi funkcjonariuszy S B, Ludowego Wojska Polskiego i innych służb P R L u. Po co miała być zorganizowana ta konferencja? Dlaczego w ostatniej chwili przedstawiono Sejmowi listę siedmiuset, aż siedmiuset osób, które miały brać udział w tej konferencji? Jaki był prawdziwy cel tego spędu, który nazywany jest spędem esbeków i żołdaków Jaruzelskiego? O tym wszystkim piszemy dzisiaj w portalu w polityce kropka p l. Ważne, że do tej konferencji nie dojdzie. Dzięki naszym interwencjom Kancelaria Sejmu zablokowała tę dziwną i podejrzaną imprezę.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.